Laudetur.
War.
Proszę Państwa, zaczynam się znowu bać, tak jak bałem się w 2022 na początku, a co jeżeli wojna?
War.
Pamiętacie, jak Glennclose powiedziała to na koniec tej genialnej ekranizacji Niebezpiecznych Związków według Choderlosa de Laclos? Cudowne, cudowne jedno słowo. Co zrobimy wtedy? Co będzie można zrobić? Jeżeli Amerykanie się wycofają, opuszczą NATO, Rosja w ramach swojej nienawiści, zemsty i geopolityki Dugina zaatakuje Polskę. No, jeżeli zaatakuje państwa bałtyckie, to będzie to samo. Przecież jesteśmy zobowiązani do pomocy i w pierwszej mierze my będziemy musieli pomóc państwom bałtyckim, a wtedy Rosja zaatakuje nas. Okej. A mówi się o tym coraz więcej teraz. Nie chcę was straszyć, mówi się o tym coraz więcej. Mówią i generałowie, i strategzy, i politycy. Tak, tak, wiem. Jest uspokajające pierdzielenie, tak jak cały świat pierdzielił. Amerykanie konsekwentnie ostrzegali, Brytyjczycy ostrzegali w 2021 już na jesieni, zaatakują Ukrainę. Nikt nie chce, no po co im to? Jaki będą mieli w tym interes? Tu nie chodzi o interes, o bandę orków przepojonych i zatrutych przez propagandę nienawiścią. Byli już w 2018, kiedy miesiąc z nimi spędziłem, słucham. Teraz jest 1000 razy gorzej. Co wtedy? Wiecie, tu z siedzącym przede mną producentem śmialiśmy się jako 16-17-latki, kiedy była mowa o ojczyźnie, o tym oddawaniu życia, wojnie i tak dalej. Nigdy uciekniemy od razu. A co teraz byśmy tak naprawdę zrobili, kiedy jesteśmy dziadami 50-paroletnimi? Można zrobić dwie rzeczy. Albo uciec, no bo trudno byłoby pod tą hordą żyć, albo jednak walczyć. Ja też wam powiem, że myślę, że akurat moje pokolenie, które tak było wychowane w tym bełkocie szkolno-propagandowym, myślę, że stanęłoby dzielnie. Trudno mi sobie wyobrazić, że no jednak uciekam, kiedy widzę, idą, palą, gwałcą, mordują. Przydałbym się, myślę, żebym się przydał. Do pistoletu rękę ma się jednak niezłą, a tak a propos, Scarabello, tu zwracam się do mojego followersa, który wyczaiwszy, że jestem z żoną i z dzieckiem w Kletnie pod Śnieżnikiem, zaprosił nas na mega fajną strzelnicę pod Kłodzkiem. Mieli tam doskonały wybór niemieckich pistoletów. Tego SigSauera ci, mój miły Scarabello, nigdy nie zapomnę. Więc można by to. Przydałbym się też do materiałów wybuchowych i trucizn po swojej chemii. I tak by było, że na starość człowiek do takich dziwnych wyborów zostałby zmuszony, bo trudno byłoby, powiem wam, patrzeć spokojnie, jak idą, gwałcą, mordują i palą. I głupio byłoby uciekłszy siedzieć sobie w Berlinie czy czeskiej Pradze i chyba i tam czekać na nieuniknione, bo czekać wtedy na wojnę, przeżywszy najpierw swoją hańbę. Tak, tak powiem. Gdyby mi ktoś tak powiedział, że będę tak mówił, kiedy byłem 16-17-latkiem, popukałbym się w głowę. Ale powiem wam tak. Tempora mutantur et nos mutamur in illis. I to chyba jest tu największa prawda. Ramen, proszę państwa.